Staszek, co ci się stało w głowę?
W weekend mieliśmy testy produkcyjne naszego nowego produktu. Jestem głównym twórcą sterownika do innowacyjnej suszarki do włosów. I my testujemy na produkcji. Nie to, co te cieniasy od testów automatycznych jakichś.
A Staszek, a nie powinieneś wziąć jakiegoś L4?
Ha, to jest dla cieniasów. Owszem, byłem u lekarza. Dał mi zwolnienie na pół roku. Mam spory wylew krwi do puszki mózgowej. Ale szefunio to dobry człowiek. Dał mi pewien magiczny proszek do inhalacji. Po nim czuję się świetnie i mogę pracować 100 razy wydajniej niż do tej pory. Wyobrażasz to sobie?
Rozumiem ciebie. Też kiedyś taki wziąłem i taki dostałem od starosty grupy przed kolokwium z teorii kompilatorów. No ale wtedy moja twórczość jakoś nie została doceniona przez pana docenta.
Znam twój ból, praktykant 17. Prawdziwi geniusze nigdy nie są doceniani za czasu ich życia. Ich dzieła są nierozumiane.
No dobra. Kompilatory kompilatorami, ale proza życia czeka. Co robisz? Co właściwie tutaj zaprogramowałeś? Daj spojrzeć. Matrix,
Muszę cię wprowadzić w kontekst.
qualizator.
W trakcie, gdy doznałem szoku elektrycznego, mój układ nerwowy wyłączył się na moment. Efemeryczna siła grawitacji sprowadziła moją czaszkę do podłogi i nastąpiło gwałtowne wytracenie prędkości. W momencie, gdy byłem nieprzytomny, doznałem jedności ze wszechobecną i wszechmocną macierzą wszechświata i doznałem wizji. Jestem wybrańcem, który ma stworzyć nowy, ostateczny język programowania. To będzie synteza wszystkich paradygmatów programowania, wszystkich edytorów tekstu, również tych, których nazwy się nie wymawia, z których wyjście wymaga kombo na klawiaturze.
Język będzie połączony z frameworkami, z edytorami tekstu i z serwerami aplikacyjnymi. Jesteś pierwszym, który widzi moje dzieło. Zobacz. Na początku deklarujemy przestrzeń naszej wszechmocnej macierzy. Standardowo zaczynamy od 11 wymiarów. Nasz program będzie jednocześnie działał w 11 wymiarach. Następnie definiujemy uniwersalną funkcję, która na wejściu ma wszystko i zwraca wszystko.
No, jasne, widzę.
I działa w piątym wymiarze, który ekwalizuje wszystko. Jak widzisz, język jest połączony jednocześnie z notacją dokumentacji, gdzie możesz oznaczyć wstrzyknięcie monoidu, który jest jednocześnie aspektem, który nasz ekwalizator zapisuje do orakla.
Tak.
Ma to sens dla ciebie, widzę.
Nie, to jasne, tutaj jest preludium i ta inwokacja, dywergencja Laplacianu. Tutaj jest, też lubię F1 swoją drogą. No i trochę stringów z JavaScriptu prawie tak jakby, nie?
Jedyna rzecz, która mi nie działała do tej pory, to była funkcja isArray z JavaScriptu, ale znalazłem jej rozwiązanie. To był brakujący puzzle do całego frameworka. I to jest moja wizja. I teraz ty jesteś tym, który zaimplementuje mi kompilator do tego języka.
Ale mówiłem ci, że z teorii kompilatorów to ja najmocniejszy nie byłem.
I dlatego twój umysł nie jest ograniczony w żaden sposób. Jesteś jedynym, który do tej pory zrozumiał moją wizję i przekaz bezpośredni ze wszechmocnej macierzy wszechświata.
No tak.
Zostałeś wybrany.
A tutaj też są jakieś val obiekty? Czy nie?
Nie. Wszechświat przemówił do mnie i powiedział mi, że value objecty to ślepy zaułek naszej cywilizacji i prowadzący do technicznego marazmu. To się nigdy nie sprawdzi, pamiętaj.